Hej, wiecie, że w tamtym roku odbył się finał Intel Extreme Masters w stolicy Górnego Śląska, gdzie katowicki Spodek zamienił się w arenę sportową? Wraz z moją koleżanką zaprezentujemy Wam nasz komentarz odnośnie tego wydarzenia.
Finał Ligi Intel Extreme Masters 2015 to najważniejsze wydarzenie sportowe na świecie. Po raz drugi około 250 najlepszych zawodowych graczy StarCraft II, League of Legends, Counter-Strike'a Global Offensive i Hearthstone'a tłumnie zjechali do Katowic. Profesjonalna organizacja, wspaniała oprawa imprezy, a przede wszystkim najlepsza na świecie publiczność przyciągają e-sportowców oraz sprawiają, że trudno sobie wyobrazić, by IEM mógłby odbyć się gdzieś indziej. Do stolicy Górnego Śląska przybywa dziesiątki tysięcy osób. Już pierwszego dnia pada niesamowity rekord. Rozgrywki Counter-Strike'a za pośrednictwem oficjalnego kanału w serwisie Twitch ogląda ponad pół miliona widzów. Międzynarodowe Centrum Kongresowe, usytuowane w bliskim sąsiedztwie katowickiego Spodka, staje się drugim najważniejszym miejscem dla odwiedzających. Podczas finału producenci sprzętu i oprogramowania związanego z branżą gier mogą zaprezentować swoje produkty. Jednym z wystawców jest Asus, który przygotowuje szereg wyjątkowych atrakcji dla fanów e-sportu. Nieodłącznym elementem rozgrywek e-sportowych jest oczywiście cosplay, czyli odwzorowanie ubioru postaci m.in. z gier. Stylizacje i kostiumy uczestników robią co roku porażające wrażenie. Nie da się nie zauważyć pasji, ogromnego zaangażowania, jak i potencjał autorów. Jak to wydarzenie sportowe, oczywiście nie mogło również zabraknąć youtuberów, gwiazd internetu, głównie gamingowych. Można spotkać się z nimi, dostać autograf i zrobić z nimi zdjęcie na pamiątkę ze spotkania ze swoim idolem. Ludzie jednak muszą stać w długich kolejkach i czekać nawet parę godzin, aby osiągnąć swój cel.
W tym roku IEM odbędzie się od 4 do 6 marca. Zapraszamy Was bardzo serdecznie na to wydarzenie sportowe. Jak widać, naprawdę warto.